Siemano widzowie, to ja, Barty Oficjal. I dzisiaj na serwerze moim, znaczy na Bartkowu, czy tam na Bartkowo, będziemy dzisiaj budować żabkę i zaraz się widzimy. Więc ta żabka jakoś fajnie nie będzie wyglądała, więc okej, będziemy ją dzisiaj budować. Oczywiście zrobię ranek. Aha, duście się. Ja PD, co ja mówię? Dead. Leży jeden skibi. Oczywiście żabka na wojanki, bo patrzcie, ile wojanków miał. Aż się go napije. Ale bym się napił wojanka. Ale w sumie dobry, nie? Będzie niedaleko mojego domku w Bartkowie. Będzie niedaleko. Mój brat też będzie mógł iść do tej żabki, ale żeby dostać jednego wojanka, to trzeba zapłacić jednego diamenta. Oczywiście ja nie muszę płacić, bo jestem właścicielem tej żabki. Okej. O nie. Będę potrzebował tabliczki też. Trzeba tutaj trochę teren zniszczyć. Ja mam więcej wojanków niż budowli. Bo będzie trzeba dużo wojanków mieć. Oj, mój brat coś robi. Dobra, budujemy żabkę.
To wczoraj
Coś źle wyszło. Okej. To trzeba zniszczyć, bo nie mam jak się dostać. Nie wiem, czy coś w ogóle widzicie, ale chyba tak. Tak będzie jakoś wyglądała ta żabka. Jakoś wygląda. Spoko wygląda. Chyba...
Ała.
A będzie potrzeba więcej drewna. No. Będzie trzeba jeszcze zebrać drewno. Więc widzimy się, jak zabiorę drewno. Nie wiem, czy to wygląda jak żabka, ale spoko. Teraz tylko trzeba tutaj dach zbudować. Skrzyni też będzie trzeba dużo zebrać. Oj, widzę, że nie starczy znowu drewna. Co to? Będziemy musieli ciągle zbierać drewno? Co? Chyba tak, nie? Aż się teraz napiję wojanka. Dobre. Serio. Oczywiście w Minecrafcie się napiłem, nie w prawdziwym życiu, widzowie. Jakbyście wiedzieli. No i pada.
Oj, no i musimy znowu zdobyć. Dobra, zebrałem dużo drewna, nawet do skrzynki musiałem włożyć aż. Zastanawialiście się, jak tu weszłem, jak tu weszłem. Normalnie. <laughs> Pochodnie też będą potrzebne, ale to później ogarniemy. Oj, dobra, musimy ogarnąć te pochodnie. Dobra, elo, tutaj żabka jest zbudowana, tylko potrzeba jakiejś drzwi, ale to później ogarniemy. Tutaj już są włączone wojanki. Tutaj jeszcze, oj, Excalibura tutaj nie włożę, nie? Ja pierdzielę. A po co mi to? A tutaj nie wolno brać. Ale w ogóle szybki ten film będzie. A w waszej żabce są wojanki? Jak tak, to napiszcie w komentarzach. Dobra, później będzie dostawa. Dobra, czekajcie, muszę to zrobić. Zaraz się widzimy. Chodźmy zobaczyć, gdzie jest dostawa wojanków. Chodźmy zobaczyć, ja się napiję, bo mam mało, więc chciałbym sobie kupić. Albo ukradniemy wojanki. Ukradniemy wojanki, widzowie. Ukradniemy. Czekajcie. Halo, halo, to napad na wojanki, to napad na wojanki, to napad na wojanki.
No dobrze, zaraz panu dam wojanki, zaraz panu dam. Proszę poczekać.